Sprawdź promocję na Case Drop. Drop zwiększony razy dwa. Darmowa skrzynka. Ulepszaj swoje skiny i skorzystaj z ogromnego magazynu. Nowe wakacyjne skrzynie w promocji do siedemdziesięciu procent taniej. Oferta ważna tylko do dziesiątego lipca. Nie przegap. Wbijaj na case drop kropka e u.
Cześć, witam wszystkich na drugim już Overwatchu i dzisiaj również będziemy banować tych debili. Tym, że ja mam ostatnio jakieś problemy z cheaterami i zobaczcie, wczoraj godzina siedemnasta trzydzieści, godzina dziewiętnasta cztery, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia siedem. Wczoraj w każdym z tych trzech meczy był jakiś kurwa cheater. A w, a w tym to to już w ogóle była jakaś porażka. Nie, to nie w tym. W tym to w ogóle była jakaś porażka. Corsonoras, Kalpokalas, Neo, Neonardas i Mielonidas, jebane kasztany. Każdy z nich cheatował, każdy z nich latał normalnie na aimbocie i jakichś tam innych tych. No nie dało się grać. Nie dało się grać, dlatego ja jestem normalnie aż zmotywowany, żeby roz... żeby wiecie, żeby roztrzaskać im te głowy. Znaczy w Overwatchu oczywiście. Ale tak na dobry, na dobry opening zobaczymy taką małą, można powiedzieć, wróżbę. Ona będzie oznaczała, i przed każdym takim Overwatchem będę to robił, może przed każdym, przed każdym demkiem, ale niestety nie wiem, czy mam tyle kaski teraz dzisiaj. Niech to będzie tak, że niebieski skin oznacza dobre demko, <laughs> fioletowy oznacza takie średnio trudne, ten, y, różowe będzie oznaczało taką wysoki poziom, a nie oszukujmy się, czerwonych nie ma. Także otwieramy skrzynkę na Overwatcha. O! <laughs> Kurwa, to jest lekkie zużycie. No dobrze, to myślę, że to będzie dobry Overwatch. Ile to kosztuje? Kurwa, trzysta czterdzieści dwa złote. Dobra, to mamy rzemeczkę. Ech, trochę zestresowałem. Dobra, także ja oceniam dowód. Tak, takie coś to ja lubię. Ja bardzo pożądane są takie właśnie openingi, gdzie się dużo zdobywa pieniążków. Ja to takie coś lubię. Aż dzisiaj wrzucę ten odcinek jako pierwszy, bo, bo to jest fajny drop i dobrze się przy nim bawiłem. Znaczy, no to ta chwila, nie? Swoją drogą, moim rekordem otwierania skrzynek bez noża to jest tysiąc czterysta skrzynek dokładnie. Czyli dziewiętnaście tysięcy złotych na polskie. Jakby kogoś to interesowało i chciał przeliczać, a dlatego, że jeszcze otwierałem też Shatterweby po zawartość chyba osiem złotych za sztukę w pewnym momencie. I ten odcinek też jest na YouTube, jeżeli kogoś również to interesuje. Mamy Miraż. Mamy Miraż i co tu się, co tu się dzieje? osiem jedenaście. Oby to był mój mecz i takiego mógłbym skasować takiego kasztana.
Dobra, na razie nie wiem, o co chodzi. Ma trzynaście fragów, jest trzynaście trzynaście. I co, on jest cheaterem? Nie odwrócił się od flesza i mierzył nadal, nadal przez niego. To też jest... Już, troch, już trochę tu zaśmierdziało, ale ja nie sądzę. A, no już jebie fiutem. No dobrze, dobrze. Fajnie się pobawiłem już. <laughs> Proste demo. Ale to chyba wszyscy są odpaleni. To jest mecz debili. To im sprawia taka przyjemność takiego grania. Swoją drogą, jak ja mam Twitch Prime'a, to mi się wydaje, że jak mecz jest bez Prime'a, bo pewnie to jest mecz bez Prime'a, skoro wszyscy cheatują w tej gierce, to nie powinni mi się w ogóle pokazywać. Zobacz, ten chłop strzela w ziemię i zaraz kogoś trafi. Kaczka. A jak tutaj, o, tutaj strzał poszedł. Wszyscy odpalają. A ten co robi tutaj? Wszyscy patrzą się w ziemię. On, on zabił! Kurde, plecami zabił. Co to są za cheaty już? A to niby taki nowy system teraz wprowadzili, że oni, że oni teraz łapią wszystkich cheaterów, że coś tam, coś tam. A, a tu wszyscy patrzą w ziemię i strzelają. O Jezus. Dobra, nie chce mi się tego oglądać. Straciłem już szacunek do tych, do tych ludzi. Da się tak szybko przewinąć? A, bo to szybkie demo jest. A, to se można ten. Ja szybko chcę sprawdzić. Widzę, że się ustawiają w tych samych pozycjach, to są jakieś ich main pozycje. Swoją drogą taki ciekawy trochę ten mecz na cheaterków, nie? Znaczy, ciekawy w tym sensie, że cheaterzy versus cheaterzy. I kto wygra, ten ma lepsze cheaty. Dobra, przewinę to, bo zaraz sraczki dostanę. Eee, no tak, wspomaganie celowania oczywiście niewystarczające dowody. <laughs> Nie no, wszystkie ponad wszelką wątpliwość. Oni powinni... Ale, a mnie to nawet ci ludzie mogli iść do więzienia, tak szczerze. To jest jak oszukiwanie w życiu prawdziwym. Muszę teraz zresetować C S K. To jest takie... To są jak oszustwa podatkowe. Albo, albo oszustwa w sklepie. To jest jak kradzież, bo to jest... Ludzie kradną twój czas. I za to powinno się skazywać ludzi. Normalnie powinni siedzieć, mieli, mieli osobne cele i największą, takim największym ich, największą rzeczą taką bolesną dla nich to powinno być szesnaście godzin, szesnaście godzin w ciągu dnia w takim więzieniu powinni biegać na bieżni bez dostępu do komputera, żeby kur... ruszali znowu te tłuste dzieciaki. Na pewno takie rudzielce z tłustymi włosami. Ale jestem wkurwiony już po pierwszym, <laughs> po pierwszym Overwatchu. A to, a te mecze nie były takie jak te, jak te poprzednie, bo one, bym wam mógł pokazać, to się ludzie kryli. Aczkolwiek też byli gównami. Zanim Overwatch się wczyta, to wam pokażę, na jaki mecz grałem wczoraj. Jaki w debili miałem, ale to jest tylko na pstryk. No dobrze, i zobaczcie sobie, co tu się działo.
Teraz wam w pewien sposób opiszę, co ten cheater zrobił. O! Zobaczcie ten moment. Zobaczcie, jaki on jest głupi, ten mecz, w którym ten cheater grał. On sobie pomyślał, że ja stoję w oknie i se na niego patrzę. A w rzeczywistości ja tu nie stałem. Ja stałem tu. Ale chłop tego nie wiedział. I on se pomyślał, że no, zaraz go zabiję, nie? I patrz, co zrobił. Czajcie, jaki obvious? Ja musiałem przegrywać takie mecze i jeszcze kurde koleżka tutaj, co wilku tu jest, on też... Przepraszam bardzo. On spadł z tej rangi. Tego lema. No nie da się grać w tą kurde grę. Dlatego trzeba... Dlatego trzeba ich banować. Trzeba ich jebać. Nim się okaże, kim ta osoba jest. Dobra. Nie będę nic wróżył. Ja chcę jeszcze raz playera dwa albo koskę. Koskę. Koskę teraz bym chciał. Kurczę. No nic, ale warto jest spróbować. Dobra, podejrzany tutaj jest yy, dwadzieścia do trzech. Czyli takie pozytywne dość staty. O, tutaj już widzę, że coś jest już z nim nie tak. Nie sprawdzam miejscówek. Refleks Boga. I wiadomo gdzie... Dobra. Już mi się nie chce oglądać tego dema. <laughs> O Jezu, jaki obvious. I właśnie tak, w taki sposób grał ten Karotonitas z poprzedniej gierki, co wam pokazywałem. Nie, no nienawidzę tych ludzi. Ja się <laughs> wiem, jak na to patrzę, bo to nie jest, to nie jest przyjemne. Mogę to przyspieszyć. Chociaż żeby ci, jakby ci chociaż ci cheaterzy to tak cheatowali, żeby nie było wiadomo, że cheatują i się z tym kryli, to jeszcze by było to ciekawe, ale oglądanie takich demek, jeszcze chyba ma aima, nawet podejrzewam, że ma aima. Dobra, można to już przyspieszyć. O, teraz jak sobie patrzysz miejscóweczki, chłopie, teraz to już za późno. To już, to już, to już za późno, to już za późno na ciebie. Także oczywiste ponad wszelką wątpliwość, wspomaganie pola celowania oczywiste ponad wszelką wątpliwość, inne zewnętrzne oczywiste ponad wszelką wątpliwość i oczywiście umyślne przeszkadzanie. I to jest kur... najbardziej wartościowy powód, który zaznaczam, bo te wyżej to one wiadomo, ale to i zachęcam was, żeby to robić, jeżeli robicie Overwatche, bo tak naprawdę to on nam kur... wszystkim przeszkadza.
I enemy przeszkadza, i tracimy przez niego czas, i własnym teammateom przeszkadza, bo na pewno nie jest im przyjemnie tak grać taki, taki meczyk, na którym, no fak, faktycznie fajnie wygrać, ale i tak im to cofnie, nie? No, także przesyłam ten werdykt i mam nadzieję, że skażą go. Okej, co my tu mamy? Mirage! No i świetnie. Lubię tą mapkę. Dobrze, że nie dostaję takich ofisow, bo mi się chyba pochlastał mydłem. Podejrzany. Co ty tam masz? trzy dwa. Trzecia runda. Rozumiem, że teraz w***iesz jakiegoś ejsika, tak? Że cię zreportowali. Coś musiało się stać, że jesteś odpalony. Taki bunny hopik to nadal nic się nie znaczy. Nawet powiem, że on nawet nie umie tego robić. Lemko tak trochę przycina. To może być ciekawiej. Prawidłowo wychyla póki co. Dobry strzał. Dwóch zabił. I teraz podejrzewam, że tego trzeciego gdzieś tak znajdzie. W jakimś takim dziwnym miejscu. I pewnie dlatego go zreportowali. Tak coś czuję. Jezu, ten Counter Strike ma z trzysta lat i oni nadal nie potrafią zrobić tych demek. Wszystko tu jest kurwa nie tak, to się źle ogląda. Powinna być jakaś odznaka, że na przykład za tysiąc złapanych cheaterów masz odznakę. Jakiegoś, jakąś czaszkę przekreśloną czy coś i tak jak tutaj by były umieszczone takie odznaki. Ale za, co ja wymagam? Co ja wymagam od gry, która nie potrafi zbanować ludzi z aimem, kurwa. Widziałeś go. O, i pewnie dlatego dostał reporta. No jednak nie do końca. To też wydaje mi się, że to nie jest jakiś duży poziom. To jest takie, myślę, goldy. Coś tego. Po sposobie poruszania się tego podejrzanego. Swoją drogą, a nie da się sprawdzić, yy, innym laguje czy coś. I skanik teraz w drewno. No i nie wykorzystał. O. Ale gdzie on napierdala w ogóle? <laughs> Rzucanie granatów też mu nie wychodzi.
O Jezus, to jest, to jest mniej niż gold. To jest srebro jakieś. O. Wszystko na razie normalne. Dobra, koleżko, przewiniemy cię trochę, bo ty jesteś nudny. Dobra, póki co jest czysty. O, tu bardzo szybki strzał. Bardzo szybki strzał. I tu zaczęło troszeczkę zjebać. Wiadomo, że demka nie są dokładne. <laughs> On też nie jest jakoś zbytnio dokładny. W każdym razie oddał tylko jeden taki strzał szybki. I może to jest powód, dla którego go nienawidzą. Dobra, jeden terrorysta robi plecy. I raczej on nie może o nim wiedzieć. Ale trafił bardzo szybko, dwie głowy. Ale też w niego nie celował jakoś przez ściany i było to jak najbardziej normalne. Może mamy jakiegoś boga refleksu. To ładny strzał. Ale dlaczego na przykład dalej nie patrzył, nie? Skoro jeden wychylił, to nagle zawrócił się i se poszedł coś innego robić. W każdym razie teraz obserwuję pozycję, w której nie ma przeciwników. Więc on albo się nie skupia na grze, a jest dobry na przykład. Chociaż mógł dostać info od teammate'a faktycznie. Demko się już kończy? Nie, jeszcze połowa. Nie jestem w stanie nic stwierdzić. Przyjaram se szluga dla otrzeźwienia umysłu. Okej, okay, skracanie z nożem. Dostał na pewno informację, że na, na A wchodzą. Tam jeden chyba z nich widział ze trzech z rampy jak wbiegają. I z pałaców, także czterech z paką na tym to może teraz raczej skracać już na luźno. Słyszał teraz gościa, ale w jaki sposób go słyszał? Na pewno słyszał. O. Dobre zagranie.
Ale jedna podejrzana, podejrzana akcja nie czyni z niego cheatera tak naprawdę. A gra jak najbardziej czysto póki co. Tu też bardzo szybko spojrzał na midzie. Ale też dostał info od swojego. To co on za smoki rzuca jakieś p***ane. To było trochę dziwne. Bo jednak osoba, która... To też bardzo szybka reakcja. Tej awki ten jest bogiem. To było trochę dziwne, bo on wbiegał do okna i jakby miał W H, to by zobaczył, że biegnie, a on jest odwrócony plecami, dlatego się od razu schował za skrzynki. Chociaż też nie wiadomo, jak się komunikują, bo nie słychać, a fajnie było, jakby słychać, nie? Tam by było pewnie sykobliet, sykobliet. O, i teraz może przejdzie celownik. A! Coś tu zaczęło jebać. I to dość porządnie. Chwileczkę. Sprawdźmy, czy jego reakcja była szybsza. Teraz skraca bardzo pewnie. Wcześniej w tym miejscu wyciągnął broń na przeciwnika. O. Ale oni słuchawek nie używają. No i to jest właśnie takie demo, którego oczekiwałem. Jest ono trudne. Niby trzeba mieć sto procent pewności, nie? Jestem ciekawy waszej opinii. A propos trzeciego demka. Możecie napisać na przykład w komentarzu, co o nim sądzicie. Wydaje mi się, że te strzały z A W P były zbyt bardzo... zbyt szybkie, ale też trzeba brać pod poprawkę na to, jakiej jakości było to demo. A może on grał na monitorze tysiąc herców i po prostu widział więcej.
Wspomagania celowania raczej nie było. Tu bardziej się tyczy wszystko o W H. Ta akcja na midzie, kiedy jeszcze gość nie wybiegł z okna, a on już na niego wycelował i prosto w banie trafił, to było to jebało. Tak samo akcja w pałacach, jak terrorysta wybiegał, a wybiegał, a nie na przykład pikował, to, to też tu jebało. Tak samo moment, w którym zakręcił na midzie, yy, widząc na ekranie, że podbiega na... Dobra, cheater. Cheater. Tutaj raczej nic. A jeżeli cheater, to oczywiste, ponad wszelką wątpliwość przeszkadzał. Tak bym to rozumiał. I to by było wszystko. Jeszcze sobie otworzę skrzyneczkę. Taką na szybcioszka. Kurczę, miałem nadzieję. No okej, to dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego Overwatcha. Zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam do zostawienia łapek w górę. Yy, oczywiście też subskrypcja. I zapraszam na moje live'y, które są w przyszłym tygodniu od poniedziałku. I wszystkie linki są oczywiście w opisie, grupa na Facebooku, Discord, Instagram, to jest, wiecie, to są rzeczy, które trzeba, trzeba być, trzeba na nich uczestniczyć, jeżeli chcesz być częścią tej całej naszej społeczności fascynującej. I to tyle. Także dziękuję, do widzenia.